Ujrzycie niebiosa otwarte i aniołów Bożych wstęp, wstępujących i zstępujących na Syna Człowieczego. Kochani moi, każdego roku, właśnie w tym dniu dwudziestego dziewiątego września, przeżywamy święto świętych Michała, Gabriela i Rafała, tych jedynych archaniołów, których imiona są zapisane w kanonicznych księgach Pisma Świętego. Warto o tym, o tym pamiętać. Dzisiaj, kiedy rozmawialiśmy na temat dzisiejszego święta, powiedziałem, że czas przypomnieć o świętych archaniołach, bo ostatnia katecheza w zasadzie poświęcona archaniołom była przed pięcioma laty, więc przez pięć lat można wiele zapomnieć. Dlatego pozwólcie na może troszeczkę dłuższą niż zwykle naukę, która dzisiaj popłynie, ale okoliczność jest piękna. Początkowo ta uroczystość, którą dzisiaj przeżywamy, którą, którą tak dla informacji Kościół ustanowił dawno, bo już w szóstym wieku, w pięćset trzydziestym roku, dla upamiętnienia poświęcenia Bazyliki Rzymskiej, była obchodzona wyłącznie jako wspomnienie Archanioła Michała. Tylko Archanioła Michała. Ale zastanówmy się przez chwilę i przypomnijmy sobie, może właściwie zabrzmi, kim są naprawdę archaniołowie? Czy mają jakikolwiek wpływ na nasze codzienne życie? Ktoś zapyta, czy w ogóle oni istnieją? Czy są tylko być może taką, takimi, takim wytworem naszej wyobraźni, naszego wyobrażenia? Kochani moi, archaniołowie zajmują drugie od końca miejsce w tej hierarchii anielskiej. Według tradycji aniołowie dzielą się na dziewięć chórów bądź zastępów. Hierarchia ta jest oparta na takiej klasyfikacji aniołów, która wynika wprost z Pisma Świętego. W jednej ze swoich homilii święty Grzegorz Wielki wymienia właśnie tych dziewięć chórów anielskich i pisze: autorytet Pisma Świętego potwierdza istnienie dziewięciu zastępów anielskich. Są to aniołowie, archaniołowie, zwierzchności, władze, moce, panowania, trony, cherubini i serafiny.
Głowę dam, że większość z nas o tym nie wiedziała. Dlatego warto, siostry i bracia, pochylić się naprawdę dzisiaj nad, nad tym, by nasza wiedza w tym zakresie była pełniejszą. Archaniołowie są posłańcami z konkretną misją. Dzisiaj przeżywamy święto tych trzech archaniołów: Michała, Gabriela i Rafała. Święty Michał to anioł, archanioł, o którym wiadomo, że przekazywał inspirację Bożą świętemu Janowi, piszącemu Księgę Objawienia, czyli Apokalipsę. Stąd to dzisiejsze pierwsze czytanie nie jest takim przypadkowym, wyrwanym w liturgii, bo tak komuś się spodobało, ale właśnie bardzo ściśle powiązane z tym wydarzeniem. Święty Michał znany jest ponadto jako obrońca Kościoła przed wszelkim złem, a bez wątpienia jest najsłynniejszym, bez wątpienia jego najsłynniejszym zdaniem i takim posłannictwem było wypędzenie z nieba zbuntowanego anioła Lucyfera. Z kolei święty Gabriel po raz pierwszy wspomniany jest w księdze Daniela. Mieliśmy również do, do wyboru dzisiaj tę, to czytanie jako pierwsze czytanie, gdzie wspiera proroka w wypełnianiu jego ziemskiej misji. Później Gabriel ukazuje się Zachariaszowi, jak pamiętamy już z Ewangelii. Ukazuje się Najświętszej Maryi Pannie, przekazując tę najwspanialszą z możliwych informacji przesłanie, że oto Bóg zamieszka wśród nas, przyjąwszy postać człowieka, gdzie matką Syna Bożego ma być Maryja. I trzeci z dzisiejszych świętych bohaterów i patronów dnia to święty Rafał. Wspomniany jest w księdze Tobiasza, gdzie uzdrawia Tobiasza, uwalnia Sarę od demona. Rafał wypełnił oba te zadania, przybierając postać człowieka, prowadząc Tobiasza i dokładnie instruując go, co, co ma, jak ma postępować. Archaniołowie według opisu Pisma Świętego nie mają skrzydeł, nie mają ani ciała, nie mają broni. I w odróżnieniu od nas aniołowie są czystymi, bezcielesnymi duchami. Od czasu do czasu mogą przyjmować ludzką postać, choć jest to jedynie ich zewnętrzna, materialna powłoka. Nie potrzebują ciała ludzkiego do tego, żeby funkcjonować. One są czystymi duchami.
Doskonale o, o tę właśnie istotę aniołów i, i duchów czystych, ale i demonów opisu, opisał jeden z teologów, pisząc, że będąc bytami bezcielesnymi, aniołowie nie zajmują tak jak my przestrzeni i od razu znajdują się w jakimś miejscu w naszym świecie bez przemieszczania się. Kochani moi, są czystymi duchami, jak Bóg, wyposażonymi, wy, wyposażonymi w inteligencję, zdol-, wyposażonymi w zdolności umysłu, pozwalające im poruszanie przedmiotów lub przyjęcie ludzkiej postaci. Choć tajemnicą pozostaje, jak do tej pory, jak to się odbywa, bo tego nie wiemy. Święty Tomasz z Akwinu zajmuje do, się dogłębnie tym właśnie tematem w swojej sumie teologicznej, w jednym bodaj z największych dzieł świętego Tomasza z Akwinu. Z kolei skrzydła i miecze, z którymi przedstawiani są archaniołowie, powiedzmy sobie szczerze, są po prostu artystycznym wyobrażeniem ich zadań, działania w świecie ludzi, którym są posłańcami i obrońcami. Archaniołowie, siostry i bracia, chronią nas przed złem. Święty Michał był w stanie strącić z nieba szatana i jego sługi. Archaniołowie podejmują walkę z demonami niszczącymi nasz świat i nas samych, chroniąc nas przed ich zgubnym wpływem. Jedną z najpotężniejszych broni duchowych jest modlitwa do świętego Michała Archanioła. Przez wiele lat odmawiana zwyczajowo pod, pod koniec każdej mszy świętej. Ta sama modlitwa, którą odmawiamy od wielu lat, zawsze na zakończenie mszy świętej w naszej wspólnocie. Być może wielu z Was nie zna genealogii tej pięknej modlitwy. Została ona ułożona pod koniec dziewiętnastego wieku, dokładnie w tysiąc osiemset osiemdziesiątym czwartym roku przez papieża Leona trzynastego. Papież Leon trzynasty miał taki zwyczaj, jaki mamy większość z nas, kapłanów, kiedy po odprawionej mszy świętej przychodzimy, by w dziękczynieniu uklęknąć, podziękować Panu Jezusowi za łaski, które spłynęły na nas, na świat, na modlących się podczas Eucharystii. I podczas takiej mszy, modlitwy dziękczynienia, którą odprawiał po kolejnej mszy, mszy świętej, Dana mu była łaska usłyszenia pewnego dialogu, dwóch głosów, z których jeden był bardzo łagodny, a drugi był głosem bardzo ostrym, nieprzyjaznym. I jak opisuje w świadectwie, przypominało to taki, tak, taką targowicę, targowanie się szatana z Bogiem, która jest opisana w księdze Hioba. Szatan przechwalał się w tej, w tej wypowiedzi, tym głosem właśnie nieprzyjaznym, mówiąc, że choć Jezus powiedział, że bramy piekielne nie przemogą Kościoła, to On go zniszczy, tylko potrzebuje na to trochę więcej czasu i mocy. I tutaj prosi Boga, by dał mu siedemdziesiąt pięć, sto lub sto pięćdziesiąt lat i w tym czasie Kościół zostanie zniszczony. I według świadka tego, tej modlitwy, którą w tym momencie przebywał Ojciec Święty Leon trzynasty, według świadka, którym był ojciec Domenico, jego sekretarz, a później świadek, który zeznawał przed specjalną komisją w Watykanie to, co się zdarzyło, twarz papieża była zupełnie odmieniona. Była prze, przepełniona trwogą, przerażeniem. I kiedy zakończył tę modlitwę, podszedł do niego, podszedł do niego sekretarz, pytając: Ojcze Święty, czy wszystko w porządku? Czy czegoś nie potrzebujesz? Odpowiedział: nie, nie potrzebuję niczego. I mniej więcej pół godziny później wezwał do siebie jednego z sekretarzy z jednej z kongregacji i wręczył mu małą kartkę, kartkę papieru. I poprosił o rozesłanie jej treści do wszystkich biskupów ordynariuszy na całym świecie. I na tej kartce została zapisana modlitwa, którą Ojciec Święty wtedy, w tym momencie, po usłyszeniu, po tym niezwykłym, niezwykłym dialogu, który Bóg mu pozwolił usłyszeć, napisał, która stała się tak zwanym małym egzorcyzmem, bo tym jest ta modlitwa. Modlitwa do świętego Michała Archanioła jest małym egzorcyzmem, w którym błagamy Boga za pośrednictwem Michała Archanioła, aby oddalił od nas działanie szatana, aby nas strzegł od wszelkich jego podstępnych działań i abyśmy mogli spokojnie żyć jako ci, którzy są oddani Panu Bogu. Moi drodzy, Tę modlitwę odmawiano do Soboru Watykańskiego drugiego, czyli ponad siedemdziesiąt lat. We wszystkich diecezjach, w całym świecie, we wszystkich parafiach. Ja jako mały jeszcze, mały chłopiec, mały ministrant, pamiętam mojego świętej pamięci księdza proboszcza Edwarda, który zawsze na zakończenie mszy świętej po łacinie odmawiał tę modlitwę. Ta modlitwa została troszkę zapomniana, a może właściwie nie troszkę, została zapomniana. I dopiero święty Jan Paweł drugi przywraca, prosi wszystkich katolików, aby powrócili do tego błagania, które jest adresowane do dzisiejszego patrona, do księcia aniołów. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku Ojciec Święty przestrzegał, że los ludzkości jest w poważnym niebezpieczeństwie i wzywał ludzi Kościoła do odmawiania tej modlitwy w swoim codziennym życiu, aby pokonać siły ciemności i zła na świecie. My tę modlitwę odmawiamy od ósmego maja dwa tysiące szesnastego roku, kiedy oczekiwaliśmy na przybycie cudownego obrazu Matki Bożej do nas. Byliśmy gotowi, przygotowani. I wtedy nastąpił, to była niedziela, nastąpił atak złego, który próbował zrobić wszystko, by nie doszło do tej pięknej uroczystości, którą przeżyliśmy, która została zarejestrowana i przyjdzie czas, że zostanie również publicznie pokazana. I wtedy również zdaliśmy sobie sprawę, że od tego dnia, od tego dnia, kiedy również w naszej kaplicy pojawiła się nie przypadkiem ta mała figurka świętego Michała Archanioła, to od tego dnia będziemy każdego dnia, modląc się na zakończenie mszy świętej, odprawia, modlili się tym małym egzorcyzmem, tą modlitwą, którą zainicjował papież Leon trzynasty, modlitwą do świętego Michała Archanioła. Dlatego też, siostry i bracia, drodzy bracia kapłani, nie zapominajmy o tym, że w tej modlitwie jest ogrom niezwykłej mocy, o którą możemy prosić każdego dnia. Wychodząc z domu, odmawiajmy ją. Niech Michał Archanioł chroni nasz dom, niech chroni naszą rodzinę, niech nas również chroni, kiedy idziemy do pracy, kiedy udajemy się w drogę, kiedy jedziemy w podróż.
To naprawdę działa. To nie jest magia. To jest głęboka wiara oparta na faktach, które są. Archaniołowie, siostry i bracia, istnieją również dzisiaj. To nie jest tak, że oni istnieli gdzieś tam i w momencie zmartwychwstania Jezusa Chrystusa Chrystus zabrał ze sobą działanie aniołów i archaniołów do nieba, już oni nie są wśród nas. Oni działają wśród nas. Dzięki Bogu aniołowie nie zależą od naszej wiary, czy też od niewiary tych, którzy mówią, że nie ma ich wśród nas. Bóg stworzył aniołów jako duchy nieśmiertelne dawno, u początku czasu. Tak więc nie przestaną istnieć przez całą wieczność. Możemy ich nie widzieć, możemy ich nie słyszeć, możemy nie odczuwać ich obecności, ale aniołowie i archaniołowie są wśród nas. Aniołem, którego każdy z nas otrzymuje w momencie, kiedy się rodzimy, jest anioł stróż, który towarzyszy nam przez całe nasze życie. Niekiedy aniołowie dają nam poznać swoją obecność, choć przez większość czasu zajęci są chronieniem nas przed niebezpieczeństwami, bez naszej świadomości ich działania. Pomyślmy tylko, siostry i bracia, tak już na koniec dzisiejszego rozważania, co by się stało, gdyby ich wśród nas nie było. Ile wojen byłoby? O wiele więcej nienawiści, złości. Zauważcie, tak również uruchamiając swoją, swoje myślenie, ile razy w twoim życiu, droga siostro, drogi bracie, bywały sytuacje takie, że miałeś ochotę huknąć na swoją żonę, na męża. I nagle nie wiesz, z jakiego powodu przychodziło uspokojenie, wyciszenie. To jest właśnie ich działanie. Działanie twojego anioła stróża, który czuwa nad tobą, żebyś nie zrobił czegoś, czego później byś mógł żałować przez całe swoje życie. Najlepiej naukę o aniołach pojmują nasze dzieci, które łapią ją w lot. Rozumieją, że aniołowie istnieją, wierzą w ich obecność, modlą się do nich z ufnością, bez cienia wątpliwości i wahania. W minioną sobotę, będąc na Kaszubach, dostałem modlitwę właśnie do anioła stróża. Po kaszubsku.
Myślę, że warto sobie przypominać w tym katalogu naszych codziennych modlitw również o tej modlitwie, którą nauczyła nas nasza mama przed wieloma laty. Aniele Boży, stróżu mój. Każdy z nas z pewnością pamięta tę modlitwę. Dlatego też, siostry i bracia, zechciejmy z wielką wiarą, ale i wielką ufnością zwracać się do naszych orędowników, do aniołów, do archaniołów, ale w sposób szczególny prośmy każdego dnia Michała Archanioła, aby strzegł nas, strzegł naszych wspólnot, aby strzegł naszej rodziny, aby strzegł naszej ojczyzny.